Aby skorzystać z Alfa Kina, należy na poziomie podstawowym, czyli kiedy nie jest wyświetlane żadne okno, nacisnąć przycisk na pilocie, strzałkę w lewo. Po lewej stronie ekranu wyświetli się lista. Należy wybrać pierwszą opcję, czyli kino, zatwierdzając przyciskiem OK. Pokażą nam się wszystkie dostępne filmy podzielone na kategorie. Na tym poziomie Alfa Kina poruszamy się za pomocą strzałek w górę, w dół oraz w prawo i w lewo. Aby wybrać film, należy podświetlić go odpowiednimi strzałkami, następnie zatwierdzić przyciskiem OK. Wyświetli się tytuł filmu z jego opisem, ceną oraz z opcją wypożycz. Następnie jeśli chcemy wypożyczyć wybrany film, naciskamy przycisk OK. Pojawi się okno, po którym poruszamy się strzałkami w prawo i w lewo. W kolejnym ruchu podświetlamy strzałkami ikonkę wypożyczam i zatwierdzamy przyciskiem OK. Od razu uruchomi się film, który będzie dostępny przez 48 godzin. Miłego oglądania. Cześć!